No i tyle, no. Biorę to na klatę, słuchaj. Wiem, że wrócę mocniejszy.
Witam serdecznie, jesteśmy na gali KSW 105. Ze mną niestety w dniu dzisiejszym przegrany Igor Michaliszyn. Igor, co się stało, co zawiodło?
Co się stało, co zawiodło? Nic, no słuchaj, taki jest sport. No, ja gdzieś chyba spóźniłem troszeczkę to zblokowanie, chociaż widziałem, że rękę miałem normalnie w górze na słuchaweczce. No Artur chyba, wydaje mi się, że fajnie szybko kopnął. No i tyle, no. Biorę to na klatę, słuchaj. Wiem, że wrócę mocniejszy. Nie wiem, co więcej powiedzieć. No, cieszę się, że Niedziu wygrał. Jestem z niego dumny. Ja też się cieszę, że obaj jesteśmy zdrowi, bo to jest koniec końców najważniejsze.
Igor, chciałbym cię dopytać właśnie o to kopnięcie. Jak ono miało duże znaczenie, bo tutaj u nas, jakbyśmy oglądali tą walkę, no to to wyglądało, powiem ci, no strasznie.
Ale strasznie, że...
Że tak jakby cię odcięło po prostu.
Wiesz co, no nie wiem, ja to czułem tak, że już się powoli skręcałem, łapałem nogi, cały czas byłem w walce, nie, to nie był dzwonek, jak zauważyłeś, też lecąc nie upadłem sztywny, nie uderzyłem głową o matę, więc cały czas byłem No właśnie, więc cały czas byłem w kontakcie, ale no, nie polemizuję z tym, no słuchaj, sędzia przerwał i tyle, no.
Tak, bo to było po siatce.
Mój błąd, bo mogłem to lepiej zblokować i moja teraz w tym broszka, żeby wyeliminować te błędy i wrócić po prostu silniejszym.
Powiedz mi jeszcze, czy czymś cię zaskoczył w walce?
Z czymś mnie zaskoczył, wiesz co, siądę sobie na spokojnie z Aungiem, z Niedźwiedziem i z Grzelcem, przeanalizujemy, wyciągniemy wnioski. Na tą chwilę to wiesz, ciężko coś powiedzieć, czy mnie czymś zaskoczył. To kopnięcie było szybkie, ale czy to było zaskakujące? Nie wiem, no wiedziałem, że będzie kopać, wykorzystał gdzieś moment i tyle, więc muszę na spokojnie sobie to przeanalizować.
Powiedz mi jeszcze tylko, jak wyglądały przygotowania do walki i jak wyglądał proces zbijania walki.
No, przygotowania w Kill Cliffie. W Kill Cliffie Aung przyleciał w roli tutaj naszego wsparcia i trenera, za co ogromne podziękowania dla niego i wielki szacunek, bo jest wspaniałym gościem. Robienie wagi przeszło naprawdę mega. No, chyba najlepiej się czułem w swojej karierze, jeśli chodzi o zrobienie wagi. Słuchaj, no wszystko zrobiłem, co tylko mogłem, zrobiłem to jak najlepiej. MMA jest takim sportem, za którego kochamy właśnie, że w ułamku sekundy obraca się wszystko do góry nogami.
No niestety.
I tyle, no ja jestem twardym gościem, twardo stąpam po ziemi, wiem, że zostanę mistrzem, tylko to jest kwestia czasu. Nadal jestem młody i jestem zawziętym skurczybykiem. Ja wiem, że znowu taka przegrana pchnie mnie do góry i tylko mnie Może nie zmotywuje, bo jestem cały czas zmotywowany. Pnie mnie do góry i może gdzieś znowu mocniej zaczniemy jeszcze analizować, poprawiać i usprawniać mnie jako zawodnika.
Igor, tak na tą chwilę. Jesteśmy w czasie walki, no, walki wieczoru. Powiedz mi, jak ty obstawiasz tą walkę? Czy jest ktoś z tych dwóch panów, kto byś chciał, żeby wygrał?
Jestem Team Bartos, no i tyle, nic więcej nie będę mówić.
Oktobus tu.
Nie, nie, że Oktopus, po prostu Bartos jest normalnym gościem, tak? Mimo że
Ale trenowaliście tam, widziałem.
ja z nim przegrałem walkę o pas, więc raz byłem tak dawno temu, ale nie w tym rzecz, no po prostu Bartos jest normalnym gościem, jego po prostu szanuję z tych dwóch panów i tyle. No, chciałbym, żeby wygrał i nie będę nic więcej mówić.
Igor, na koniec z mojej strony życzę ci, żeby tych kontuzji takich ciężkich, po których potrzebujecie czasu, żeby dojść do siebie i z powrotem do treningów było jak najmniej i obyśmy cię coraz częściej widzieli w klatce KSW. Dzięki.
Super. Dzięki bardzo, pozdrawiam wszystkich.
Dzięki.
Dziękuję.
Igor, mogę się?